Chodź, Finlandka. Myjemy sztućcami, to ty też zjesz. <laughs> Dobre, paróweczka? To pan da jeszcze wtedy. Pan da jeszcze troszkę paróweczki, ale poczekaj, ty nie musisz prosić, bo pan daje bez proszenia. <laughs> Dobrze, jeszcze ostatni kawałeczek dostaniesz paróweczki i resztę to na później.
Bo się ostał.
O, dobra. Ale pychota. Ale pychota, nie? No, nie ma już. Już nie ma. Ewa mówi, że byśmy szli gdzieś na kawkę, ale słuchajcie, jest bardzo piękna, deszczowa, letnia pogoda i w związku z tym wypijemy kawkę tutaj, może przestanie padać. A tu mamy licznik zużycia prądu. Nie wiecie, ile było na początku, ale ja też nie wiem w sumie, <laughs> ile było na początku. W każdym razie licznik jest.
Ale spojrzę.
Bo odnośnie tego, bo tutaj to są całoroczne domki, jest ogrzewanie, tylko wiecie, oni w ciemię bici nie są. I jak byście chcieli przyjechać, to oczywiście możecie się dogrzewać, tylko wszystko jest na prąd, za który trzeba dodatkowo płacić.
Ale w Ostrowie też tak było, nie? Płaciliśmy na koniec.
Też tak było, tylko że tam nie było ogrzewania, tam nie było całorocznie.
I klimatyzacji. Mhm.
Dzień dobry.
Ogólnie rzecz biorąc jest fajnie, wyszła z łazienki, nie wiem, kto to jest Ewa, kto to jest ta dziewczyna?
Tam będę wchodzić.
A, ona będzie wchodzić.
Kto to jest ta dziewczyna, co wyszła z łazienki?
Twoja pierworodna to jest.
No ja jestem twoją pierworodną, słuchaj, i mi się akurat nie wyrzeczesz, bo ja wyglądam praktycznie jak ty.
Tak chciałaś powiedzieć tak super jak ja i tak ładnie, przystojnie, wspaniale, cudownie i td. i tp.
Dokładnie nie tak chciałam powiedzieć.
Masz to... <laughs> Nie możesz powiedzieć, że wyglądasz brzydko i jesteś brzydka, bo wtedy to by zaważyło na moim samopoczuciu, no.
Nie, no oczywiście, że nie. Ja akurat nie jestem, ale znam takiego podobnego
Jesteś.
Jesteś.
do mnie, który jest.
Kto na przykład?
No taki jeden.
Igorek?
Igorek jest do mamy podobny i jemu to praży.
Właśnie, jestem ładny. Właśnie.
<clears throat> Słuchajcie, Ewa teraz sobie tutaj przypisuje różne rzeczy i wy jako
Postronne osoby możecie się wyrazić.
właśnie z innej perspektywy możecie powiedzieć, czy faktycznie ma rację, czy nie.
Co to?
Co to?
Co to?
Chwileczko, poczekaj, bo tutaj ostatnio...
Troszkę przestało padać. Słuchajcie, tutaj jak jest deszcz, to jest niefajnie, bo pada na ciebie, nie? Ale jak nie ma deszczu, to jest fajnie. Ciepło, nie?
Tak.
Ewka się już uzbroiła w szlafrok i...
Nie, to nie jest szlafrok. To jest sweter.
To jest sweter. To jest sweterek. Sweter.
Sweterek, bardzo ciepły sweterek.
Sweterek. No.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Niech sobie lata.
No ojej, no trochę wody spadło na księżniczkę i co teraz?
A się trzęsie, zobacz.
Proszę.
<laughs> Chodź.
No my tu idziemy, chodź.
Ona tam coś wyczuła. Wam powiem, że idziemy teraz kawałek z psem, bo ona jest tak, ona nie lubi deszczu w ogóle i jak wyjdzie, to zaraz tylko się wysika i wchodzi z powrotem.
Kuli ogon, tak.
No, a tutaj
W lesie nie pada tak bardzo.
to sobie pochodzi i tak dalej. No. I jeszcze chciałem, znaczy Ewa chciała powiedzieć. Nie? Chciałaś powiedzieć?
Odnośnie czego?
A, widzisz, nie wie. Ale ja, słuchajcie, bo jedna, wiem, jedna odnośnie komentarza, bo ktoś tam napisał, że padają kropki z drzewa deszczu.
Bo ja dużo rzeczy chcę wam powiedzieć i zapominam. No z liści.
I ktoś tam napisał, że zostawiamy psa i on płacze i w ogóle lepiej by było go z dziadkami zostawić. Słuchajcie, my chyba wiemy najlepiej, znamy tego psa i wiemy, co jest dla niego dobre. A on po prostu chce, żebyśmy go, on popiszczy, popiszczy i przestanie piszczeć, nie? Że on z nami, no sprawdziliśmy, on z nami, słuchajcie, śpi.
Ta nie, my sprawdziliśmy to, pamiętasz?
Jeżeli jak gdzieś wyjeżdżamy z domu na przykład na kilka godzin, to też go nie zabieramy. Kiedyś wyjechaliśmy,
Chyba do twoich rodziców.
nie, na cały, jakoś tak długo, że od rana do nocy nas nie było, to zostawiliśmy tam Ewie klucz, mamie i ten.
Albo z Donią do... No. Mamie klucz.
I ona mówi, że ona nawet nie chciała wyjść na dwór. Nie chciała, a jak się zbliżyła do niej, no, a jak się zbliżyła do niej, żeby ją tak na siłę, to zawarczała na nią.
Nie, ona jest w szoku. No.
Jeść nie chciała w ogóle.
No. Nie, mówi, ciągle stała pod waszymi drzwiami i szczekała i szczekała.
No.
Mówi, brałam ją do siebie, nie chciała. Ona bardzo tęskni i ona jest psem, który nie może zostać z dziadkami, bo ona jest bardzo zżyta ze mną i ze Sławkiem i ona i dzieciakami.
Jo.
I my już to przerabialiśmy i to nie mamy jej pierwszy rok, bo mamy już ją piąty rok. Ona najlepiej się czuje z nami i to nie jest tak, że jak my wychodzimy, to ona strasznie piszczy. Ona popiszczy 30 sekund, nie steroryzuje nas.
Czy minutę, czy minutę, czy 2 minuty popiszczy i...
Tak. Bierze kapcia mojego, idzie do końca i śpi. Jak my przychodzimy, to ona śpi na naszych ciuchach, na naszym... Wie, że jest z nami.
Jo.
A jak ja bym ją zostawiła, to ta moja mama by użyła dopiero z nią.
Ja wam mówię, gwarantuję wam, że jakby ona, ten pies umiał mówić, to on by sobie wybrał to, żeby z nami jechać i poczekać tam parę godzin, zanim przyjdziemy.
Nas nie ma tak niedługo, my przychodzimy do niej.
Nie no, wiadomo, że przychodzimy co parę godzin, tam 2-3 godziny i
Tak. Jesteśmy, wychodzi z nami do lasu.
tu jest, nie zginie, <laughs> nie bój się.
<laughs> Muszę się odwrócić, czy się nie zapomniała.
No. Także to nie jest tak. I jak już wcześniej powiedziałem, my znamy najlepiej tego psa i wiemy, co jest dla niego dobre. Nie? No.
Jasne.
Teraz <laughs> miałem powiedzieć, że tak jak rodzice znają dzieci swoje, ale wiecie, mnie śmieszy coś takiego, bo teraz jest taki nowy model rodziny.
Dzieci.
Mężczyzna, kobieta i piesek, albo kotek.
Taki nowy model jest.
Tak, to jest taki nowoczesny model teraz od jakiegoś czasu się utworzył.
Mhm.
No i tak. No i mówią do piesków, że to jest, że to, tatuś mówi tatuś to, tatuś tam.
To są moje słodziaki na przykład. Tatuś.
No to no tak jest czasami, no ale dobra. Niech sobie robią jak chcą, nie?
Tak.
O, ale się zmachałem. Finlandka tutaj ma patyczek. Co to za patyczek? A co to za patyczek jest?
Weź!
A co to jest za patyczek tutaj?
Ale wali teraz tym.
Czym wali? Co mama ci zrobiła?
Założyła fryzurę, bo nie mogę samemu zostać.
Co? Dotykasz mojego telefonu?
Tak.
A to nie jest przypadkiem mój telefon?
Jest. Igorku, wyłączamy grę i jedziemy do...
Nie jadę z wami na sklepiki żadne.
Widzicie? Nie chce z nami jechać.
A tam jest kamera.
Nie chce z nami jechać, ale po wyłączeniu kamery spacyfikuję go tak, że będzie po prostu jadł mi z ręki.
Bo po co jechać? Uj.
Digusiu, jakbyś tu został dziecko, to ty byś się nudził.
Jadł mi z ręki to jest przenośnia, to nie jest fuj.
<laughs>
<laughs> No.
Jakiś dziecko się drze na dworze.
Teraz jeszcze nie wiem, czy mnie słychać, ale chciałem powiedzieć coś.
No Boże.
Policja lamusu.
Bo ktoś tam się spytał, powiedział, żebym doradził, w co inwestować. Ja niestety nie jestem doradcą inwestycyjnym i nie mogę doradzać, w co inwestować. Mogę ewentualnie powiedzieć, w co ja inwestuję.
O kurde.
Więc ja inwestuję w kryptowaluty i w akcje na polskim rynku, głównie, przeważnie i w zasadzie chyba tylko w akcje spółek dywidendowych.
Bo takie inne to tak nie za bardzo, chyba nie przypomnę. Może tam z jedną, ze dwie mam, ale przeważnie to są dywidendy. No.
Co to jest z tymi dywidendami?
Wiesz, co to jest dywidenda?
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Ja też wiem, ja też wiem.
Ja wiem, ja wiem.
To jest coś, co trzeba odpłacać.
Co to jest?
Wszyscy coś tam.
Nie, mówiłam ci, co to jest dywidenda.
Poczekaj, to...
No mów.
Poczekaj, ten jakby ktoś musi płacić innym, żeby mieli akcje, coś tam.
Dywidenda to jest zysk spółki, którym dzieli się z akcjonariuszami ta spółka. Jeżeli zarobiła na przykład 5 miliardów, to powiedzmy, że 20% na dywidendę, albo 30, albo 40, albo 50 i tak dalej i tym podobne. No, to jeżeli chodzi o inwestowanie. Nieruchomości nie dotykam, bo mamy niestabilny rząd, który w każdym momencie może zrobić podatek katastralny i wtedy jesteśmy udupieni konkretnie.
Wytłumacz, co to jest podatek katastralny.
Podatek katastralny to jest podatek
O Boże! Mamy pszczołę!
od posiadania nieruchomości. Jeszcze nie wiadomo, jak to będzie. Wszędzie na zachodzie jest ten podatek, teraz u nas nie ma jeszcze.
Łapka. Otwórz okno, spróbuj ją wygonić tym lufcikiem.
Nie.
Ale może być.
Boi się.
I to będzie dupa blada. To jest pierwsza rzecz, ale nie decydująca. Decydująca rzecz to nie jest, ponieważ niestety na nieruchomości trzeba mieć bardzo duży wkład, a mnie nigdy tak nie za bardzo interesowały takie, żeby zamrażać pieniądze, bo na kryptowalutach czy na akcjach nawet w rok, czy w dzień, czy w miesiąc mogę mieć kilkadziesiąt procent, a na nieruchomościach no to jest bardziej takie zamrażanie pieniędzy, bo to jest 7 do 10% dobrze jak jest do 10, to przeważnie jest 7, 8, no 9, niechby te 10% rocznie, no to 10% to ja mogę mieć w godzinę na krypto na przykład.
Zabiłaś ją? Co ma nie?
Ale niekoniecznie, może w przyszłości wejdę w nieruchomości. Jak się fajnie zrymowało.
No.
Może w przyszłości wejdę w nieruchomości. Póki co miałem kupić mieszkanie, mieliśmy, ale nie kupiliśmy ze względu właśnie na te...
Nie.
Podatek.
Druga rzecz to jest taka, że teraz nieruchomości są bardzo drogie. Nie wiem, czy zauważyliście. I drożeją z dnia na dzień. Coraz droższe są. Także poczekam parę lat, aż stanieją i będzie gitara, nie?
Tutaj mama chce do Medicine wejść.
House to jest medycyna.
No pisze, Medicine House tu jest.
Chodź zobaczymy, co mają w house. No co?
Zobaczymy, bo mama ma bardzo mało ciuchów i chciałaby sobie dokupić trochę.
Nie o mnie myślę.
<laughs> A o kim? O mnie?
Jesteś wredny?
A zobacz, jaka fajna koszulka z igrzysk.
Aha.
Nie? Fajna.
Nie podoba mi się w ogóle taka koszulka.
Mnie się podoba.
Na pewno
Ja lubię takie klimaty różne, dziwne.
A Igor? Ja idę tylko po dresy.
Igorku? <laughs> Ja idę tylko po dres i wracam z trzema dresami. Tak to jest właśnie. No takie rzeczy tutaj mają.
Zobaczymy bluzy dla taty, bo on nie ma bluz.
Nie, bluzę mi nie potrzeba. Zobacz, taką kurtkę, tylko taka jakaś... Ja bym wolał, żeby była fajniejsza.
No.
<laughs> No jest, taka deszczówka.
Ale to jest deszczówka typowa. 150 zeta.
150. Nie.
Wolałabym, żebyś miał czarną.
Ej, skończ nagrywać, bo muszę wam coś powiedzieć.
A ja bym wolał... Dobra. Słuchajcie, co tam widzicie, co tam się dzieje? Można wygrać samochody, te deskorolki.
Czepiam się.
Wystarczy się zaszczepić. A tam na zdjęciu pani Małgorzata Socha. No chyba cię pogięło. Jak ja się zaszczepię, to ty zostaniesz Iwanem Lendlem.
Siemanko.
Ty dobrze to jest? Jo.
Ja, to jest dobrze.
Iwan Lendl.
Iwan Lendl to jest taki tenisista. Słuchajcie, bo jesteśmy we Władysławowie i normalnie, żeby wjechać do tego Władysławowa, to już czekamy, nie wiem ile, z pół godziny? Korek, samochód za samochodem, no. Jedzie, patrzę, busem taki na niemieckich rejestracjach, no i przyjechał tutaj i ma za karę deszcz, zamiast sobie pojechać do Włoch. Czemu nie pojechał do Włoch?
Bo jest...
Czemu? A dlaczego?
A wiem czemu, ale nie będę tutaj mówił, bo to nie jest kanał o tym.
A ja też wiem czemu właśnie.
<laughs> No.
Ja też wiem.
Czemu?
Nie mogę powiedzieć, bo to nie jest mój kanał.
Z kanału.
No. Także wiecie jak jest, ale przyjechaliśmy tutaj i znaleźliśmy w internecie jakąś knajpkę, do której pójdziemy.
Nie, nie pójdziemy tam.
Nie?
Nie.
Na obiad mieliśmy iść tu?
Nie idziemy tam.
Mieliśmy iść. A czemu nie? Coś tam przeczytałaś?
Coś tam przeczytałam właśnie.
To inną znajdź może, bo tu Władysławowo jest duże.
Tam jest, nie, tam nie, bo
Rybak jest sprawdzony.
U rybaka już byliśmy.
tam nie lubią youtuberów, a my jesteśmy youtuberami.
A youtuberzy mogą bez kolejki, znowu się spytam.
Ona mi psuje nagranie, będę musiał to wyciąć.
Znowu się spytam, czy youtuberzy mogą bez kolejki?
Ono nie mów tego głośno.
Słuchajcie, dobra, cicho już, dobra, już kończmy to nagranie, bo to jest cringe, to jest żenada, to jest kompromitacja zupełna, kompromitacja straszna to jest.
Tata będzie to
No.
Jaką masz flachę?
No, do flachy możesz kupić.
No, do flachy kupię czerwoną, zieloną, bo to tylko czerwony ładniejszy.
Przeźroczyste czerwone jest ładne.
Nie ma innych, nie? Kolorów tam z tyłu?
Nie wiem.
Nie, nie ma. Nie ma.
Przetrzemy kamerkę. Pyk, pyk, pyk.
To będzie czerwona do flachy.
No. Dobra, idź. Idź, nie wstrzymuj kolejki.
Nie wstrzymuj ruchu.
Nie wstrzymuj ruchu.
Ja miałam
Aha, nie wolno tego robić. Co, Igorku, tutaj szukasz?
Ja tu szukam sobie.
Donia, o, kupimy jeszcze lata, 25.
Mhm.
O, tu masz, zobacz, ile kartek jest.
To nie są kartki, to są balony.
Aha, no widzisz, a kartek nie ma tu?
No. Właśnie nie wiem.
Tu są ograniczenia prędkości.
To nie są ograniczenia prędkości, tylko że to jest, że uwalniasz 18, że wiesz.
A co to jest? Wiem, pseca, wiem, pseca. To jest fajne. Podoba mi się. To mi się podoba. Fajne jest. Szukamy kartek, słuchajcie, bo idziemy, jak skończymy tutaj w Łajarze, to idziemy na 25-lecie. 25-lecie małżeństwa idziemy i
Czy
chcemy coś kupić.
te kóła są takie same?
No i tam kuła, kuła, zobacz, jakie fajne szkatułeczki. Można sobie kupić szkatułeczkę i zamknąć i pyk. I fajnie jest. Co? Gumki?
To są pojemniki.
Chodzi ci o gumki?
Tak, ogólnie.
No to jak ci chodzi o gumki, to superancko. Czekaj, co to jest? A, to jest jakieś nie wiadomo co.
No tu nie ma kartek tu.
Nie ma kartek?
No nie znalazłam. To nie ma kartek, nie? Znajdą się? Balony, baloniki, wiesz, tam wszystko na...
To tam trzeba iść może prosto, to może tam będą dalej.
Wątpię, ale pójdę.
No to po co to kupujesz, jak nie wiesz, co to jest?
Nie wiem. Teoretycznie mogłabym... A, to jest...
To jest gumka chyba. Czy co to jest?
Nie, to jest taki lizak jakby wyciągany. Ja jak byłam mniejsza, to się kupowała takie i ja też sobie wzięłam
Jo?
A teraz niby jesteś duża?
truskawkowego.
Teraz jest duża, tak.
Byłam mniejsza, powiedziałam.
No mnie byś tak nie powiedział, nie? Ją bardziej kochasz, ją bardziej kochasz.
Ty, no bo ty jesteś mniejszy. Oj tam bardziej, bardziej, zara bardziej.
Jest to oczywiste.
Żadne bardziej.
Tatuś, jaki chcesz kolor parasolki?
Idziemy tam do tego sklepu.
Ja?
No.
Tutaj bordowy taki jest.
Taki bordowy tobie się podoba?
No.
Dobra, Dominisiu?
Ale zaraz, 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 co wy tutaj parasolki kupujecie? Po co wam tyle parasolek?
Ten granatowy. Po co? Żeby miała Donia z Igorem i my, nie? Bo inaczej.
Ja biorę ten.
Dobrze, wystarczy tych parasolek.
Idę i...
W kluczach mają sporo <laughs> parasolek, nie? To tam to by mogli rozdawać te parasolki. Koleżko mój drogi,
Chodź do mnie.
w maku nie jemy, bo w maku sami grubi jedzą, a my jesteśmy szczupli i nie będziemy jeść w maku.
Nie nagrywaj tego!
Bo jakbyśmy jedli, to byśmy byli grubi później.
Idziemy do tego
Do czego? Do czego?
Do domu!
Nie do domu. Do Rossmanna mieliście iść po coś.
Do domu, bo pada.
No poręcznik, który już kupiłeś.
Zobacz, rozkłada reklamów tą parasolkę i 5 minut i przechodzi, a wcale nie pada. Nie wiem, pada, jo.
Pada.
Takie padanie to jest, wiesz co?
No co?
To jest nic.
Ach, nic.
Takie padanie to jest nic. 3 za 8 zł.
Nie weź tego, nie będą dobre.
Ale to jest ramen.
Ale weź sobie makaron, bo to jest... Aha, bo ty chcesz ramen spróbować?
Odłóż to, Igor.
Chcę spróbować, chociaż to jest taki sztuczny ramen, bo to jest w puszki.
Mhm.
Ja bym chciał u nas iść na ten ramen. Dobra, wezmę raz. A ty też coś chcesz? To sobie wybierz coś.
Tak, oczywiście ja lubię wszystkie, ale że można się
Gdzie jest taka
A jakieś takie bardzo ostre jest tutaj?
promować.
Słuchajcie,
Tu chyba.
To jest ostre.
to jest wybór w Oyakatach, gdybyście nie widzieli.
Japońska wołowina, smak.
O, to bierz to!
Dobra, to ja już mam dwa. To kto jeszcze chce jakieś?
Ja klasyczny japoński.
Curry jest niedobre, tak
Ja biorę to.
Też bierzesz to, no to bierz.
średnio.
To weźmiemy wtedy...
A gdzie masz przykrywkę? Jak zalejesz ją bez przykrywki?
Nie, bo to jest zupa i zupa są bez przykrywki, a to jest makaron i makaron jest z przykrywką.
A. No i o to mi chodziło, no.
No to weźmiemy trzy, to wzięliśmy już cztery, to jeszcze dwa wtedy byśmy musieli wziąć.
To jeszcze dwa, no to weźmiemy jeszcze inne, weźmiemy jeszcze, o Jezus Maria, mamy miso ramen albo soi ramen.
No weź. Czekaj, a ja tu mam jaki ramen? Sos jakiś ramen, to weźmy miso ramen, będzie lepszy.
Tak?
Bo taki znajomy, ten miso to taki znajomy ten jest. Znajome słowo miso.
To za te rogaliki weź tam, co są do kawy.
Nie pokazuj rogalików w gruncie.
Pokażę. Słuchajcie, te rogaliki wezmę do kawy. Nie pokazuj. A co?
<laughs> Rogaliki.
A co?
Dobra, ile mamy?
Takie rogaliki, takie croissanty, bo nie mieliśmy nic do kawy.
4, 5, 6, jeszcze jedno.
Co, 6?
Jeszcze jedno, FK.
No nie wiem, wołowina do nia, jaka jest ta wołowina?
Wybierz sobie. A już wziąłem tą wołowinę.
Szczerze, ja bym wzięła...
A ramen wziąłeś. Chicken ramen,
Wziąłem tamten ramen.
Nie, chicken ramen smakuje jak rosół.
kurczak teriyaki, curry.
Weźmiemy drugi klasyczny, bo one są dobre.
Bo klasyczny jest klasyczny.
Dobrze, fajnie, wszystko, już.
Dobra, już?
Ale żeśmy nabrali chemii, wiecie? To jest chemiczne jedzenie. I spróbujemy sobie, bo czasami jest dobre, a czasami niedobre. Ale teraz szukamy właśnie tego lokaliku, w którym będziemy jeść obiadek.
A ja.
A ja.
A ja.
To biednemu bogato żyć zabroni, właśnie. Patrz, ale nie szybko, pomału macie iść, bo ja idę tyłem i mogę w kogoś wejść. To by były jaja jakieś.
Jaja jak berety.
No właśnie. Jednak padło na bar u rybaka.
To jest najlepsza restauracja na świecie.
Znaczy na restaurację u rybaka. Wszyscy chcą. Chciałem im odgadać, że może gdzie indziej, może to. No nie. Ale jutro już im obgadam. Jutro będzie fish and chips. Albo coś takiego.
Dobrze, słuchajcie, jesteśmy... Oj, ruszyło się. Jesteśmy u tego Rybaka, ale mamy miejscówkę superancką. I jesteśmy przy wejściu i mówię do Ewy, ja chciałbym mieć kelnerkę, nie kelnera. A za sekundę podchodzi pani, proszę państwa, zapraszam. I mamy kelnerkę. Ale miejscówkę mamy fajną, nie, Igorku?
No.
Ewka, jak chcesz, to się zamień, chcesz się zamienić ze mną?
A ty byś chciał mnie?
Tam chciał mi, to jest wszystko jedno. Ja już tutaj się nasiedziałem na tej kanapie. Jest fajnie.
Tu też jest fajnie.
Tak?
Tak, tutaj. Tego?
Tak.
Czy rosół wolisz?
Rosół.
Co ja chciałem? Bo ja zapomniałem, co chciałem.
To ja ci dam.
O, dewolaja chyba chciałem. Nie, nie, nie chciałem dewolaja. Chciałem...
Ja chcę cytrynowy.
Nie chciałem dewolaja. Chciałem, o...
Ja chcę cytrynowe.
Pieczeń wieprzowa w sosie chciałem.
Whenever I'm with you, I am alright. There's something about the way you make me feel inside. I'm counting down the days till we fly away. Heading to the sun, only you and me. I don't wanna waste another day being stuck here in this place. No, I wanna hold your hand in mine, watch the sunset in your eyes. Baby, I want us to act like we are
Problem tutaj z muzyką, wiecie, bo ja nie mogę muzyki tutaj puszczać na tym YouTubie i nie wiem, czy będzie to wszystko słychać, ta muzyka, czy będzie, czy nie będzie, bo nie wiem, jak to będzie.
Algorytm ją rozpozna i dziękuję, do widzenia.
No właśnie. Także zobaczymy. Dobra?
Wiesz, jak na koloniach smakowała zupa pomidorowa? To tak.
Wiem, to tak. Igorek ma rosołek. Dobry rosołek? No, to fajnie. Coś to jest pieczeń. Igorek ma superanckie jakieś tam różne swoje rzeczy. Ewka zamówiła z krewetkami sobie sałatkę, a Donia zamówiła taki dobry makaron. Nie wiem, czy będzie dobry, ale miejmy nadzieję, że tak. No i do tego jeszcze mizeria. Dobre? Smakuje? A jeszcze nie zjadłeś tego, bo frytki to są zawsze dobre, nie? <laughs> No.
Pinakiem coś zamówiłem?
Ze szpinakiem dobre. Ewka chce spróbować, jaka pyszna jest ta?
Mhm.
22 right now. Just let go, lose control, play songs on the radio too loud. This could be magical. Whoa, whoa. This could be magical.
Właśnie. Ewka, ty wbijesz dwójkę teraz.
Oczywiście.
A ja wam tutaj pokażę jednostkę wojskową, bo ktoś pytał, czy jest. Jest. Marynarka Wojenna RP. Tak, tutaj pan z drewna, to bardziej Piłsudski, podobny do Piłsudskiego jest.
Stoi.
Także jednostka wojskowa jest, a my tutaj wiem to stąd, że przypadkowo tutaj żeśmy sobie tak jeździli i błądzili i żeśmy natrafili właśnie na tą jednostkę i dlatego wiemy, że jest. No, a tutaj mamy...
Ale ja tam widziałam jeszcze, że tam ktoś stróżuje.
No, co widziałaś? W Rozewiu, tak.
Tam ktoś stróżuje. Nie wiem, co tam były, co tam są za budynki.
Aha, a tu są
Nie tu, tam po drugiej stronie ulicy, jak jechaliśmy.
Aha, to tam, no to nie wiem.
No, stał taki cieć, to się mówi, nie?
No, bo tutaj są niedaleko budynki, to ja od razu wiedziałem, że tu jest gdzieś jednostka pewnie, bo dojechałem do tych budynków, a to są takie bardziej wojskowe budynki, mi tutaj podchodzą ja na wojskowe. A tutaj staniemy na przystanku i tutaj zrobimy sobie fotki.
Naprawdę?
Oczywiście. Co?
Bo jak jechaliśmy w tamtą stronę, to nie było w ogóle ludzi.
A teraz są, no i co z tego?
A co się ludzie przeszkadzają?
Z tego, ale
Spoko.
Dawaj! Jaki...
Spoko. Wyjdziemy i zrobimy. Ewka zrobi fotki. Czekajcie, ja muszę tutaj zaciągnąć ręczny. No. Zdjęcia, proszę Państwa. Igorku, ty też? Pamiętacie tą piłkę, co pokazywałem w jednym z ostatnich filmików, że no powiedz.
Ale nie, bo przestań to nagrywać.
A, to nie mogę przestać nagrywać, wiesz?
Chodź tutaj.
Nachyl się.
No, mów na ucho.
Dobra, możesz włączyć.
Ej, ej. Donia chce tutaj sobie zrobić sesję fotograficzną.
Przestań to i ja to na
Chcesz sesję fotograficzną? Zobaczcie, jakie te włosy Ewy są fajne. Patrzcie. Z bliska zobaczcie, jakie fajne są.
Zobaczcie, no. Chodź, Dominisiu, tutaj.
Lubię takie czarne.
Toniuś, chodź.
Masz od dzisiaj nosić tylko takie czarne włosy.
O, to dobrze, że tam takie mam, nie?
Ja nie chciałabym, żeby ty do tego nagrywał, jak ja pozuję, bo to trochę, wiesz...
Fajnie.
Dobra, mrozi, dobra.
Fajnie. Ja tego nie będę nagrywał. Coś ty. Ja tylko tak trzymam kamerę. Taki lekki cringe to jest tak.
Nie mogę trybu
<laughs> Rób tam.
Przestań tego nagrywać.
<laughs> Dobrze jest.
No mamo, przestanie się nie!
Dobra, już przestaję, tylko poczekaj jeszcze chwilę, bo ja muszę na końcówkę tego filmiku. Dobra, już przestaję, oczywiście.
Enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie.